Zastanawiasz się, jak ustawić hasło do pliku P D F? Oglądaj film do końca. Pamiętaj, aby zasubskrybować kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów oraz zostaw łapkę w górę, a teraz zaczynamy. A więc, aby zabezpieczyć plik P D F hasłem, należy uruchomić przeglądarkę internetową i przejść na stronę, którą widzicie na ekranie. Link do tej strony jest w opisie filmu. Następnie przesuwamy tę stronę nieco niżej i wybieramy zakładkę Zabezpiecz P D F. Teraz musimy na tą stronę załadować plik w formacie P D F, który chcemy zabezpieczyć hasłem. Więc wybieramy belkę poniżej Wybierz plik P D F. Następnie wybierz czynność, tutaj zaznaczamy ikonę pliki. Teraz z pamięci naszego urządzenia wybieramy plik P D F, na który chcemy założyć hasło, więc zaznaczamy dany plik. Kolejno klikamy u góry ekranu gotowe. Plik został zaczytany na stronę. Kolejno po prawej stronie ekranu klikamy w ikonę koła zębatego i na tym widoku dwukrotnie wpisujemy hasło, aby zabezpieczyć plik P D F. A następnie klikamy poniżej belkę Zabezpiecz P D F. Jak widzicie, hasło zostało ustalone dla naszego pliku i automatycznie taki plik został zapisany w pamięci naszego urządzenia. Teraz przejdźmy do naszego pliku P D F i sprawdźmy, czy jest zabezpieczony hasłem, więc przechodzę teraz do pamięci telefonu. Ja to robię poprzez aplikację Menadżer Plików, a następnie wybieramy zakładkę Pobrane, klikamy w nowo pobrany plik P D F, klikamy Otwórz za pomocą P D F aplikacji. Jak widzicie, nasz nowo utworzony plik P D F jest teraz chroniony hasłem. Aby go otworzyć, należy wprowadzić hasło wcześniej utworzone, więc wpisujemy hasło, które przed chwilą utworzyliśmy dla naszego pliku, a następnie klikamy Otwórz. No i możemy się cieszyć naszym plikiem P D F, który jest teraz zabezpieczony hasłem. Jeżeli pomogłem lub nie wiedziałeś o tym, zostaw łapkę w górę, wspierając moją pracę, napisz komentarz, no i koniecznie subskrybuj kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Zobacz też inne moje filmy. Cześć!